Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dobra teraz synek, co nie, no to patrz teraz, co nie, patrz synek, my jesteśmy ten no już teraz no coraz bliżej, co nie, no to jak synek, czy ty też jesteś na to gotowy, czy nie bym mógł, oj to znaczy moglibyśmy my dwa jechać do mojego brata, czyli twojego wujka, co nie, no to jak Lolek, zgadzasz się na to czy nie, no mi to ten tego teraz powiedz, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to dobra, no to. Co ja tam miałem powiedzieć, o już wiem, że my musimy iść tam no ten tego do mojego brata, a twojego wujka co.
Nie Lolek, no to koniec gadania, my już tam jedziemy, co nie, no to tyle teraz tego w temacie, co nie, no to okej. No tatku, ja ten tego, ja teraz wiem, co się teraz stanie, co nie, no to jak, no to może tam, no chodźmy do naszego wujka, co nie, no bo ja tam mówię, że dość długo nie byłem, a mianowicie od kiedy miałem prawie 8 lat, a teraz mam ich już 9, co nie, no to dobra teraz, a to dobra, co nie. No to ten tego możemy teraz już tam jedziemy, a nie ci czekaj, patrz tato, my już tam jesteśmy coraz bliżej, co nie, no to my teraz jesteśmy ten no coraz bliżej jego domu, patrz tato, czy ty to też widzisz?
No to dobra teraz, co nie, panie szefie i ty Lolek, ja też tam dość długo mnie nie było, bo ja dopiero jestem członkiem waszej rodziny od września zeszłego roku, co nie, ale dobra teraz, no to dobra, to ja też może pójdę iść tam, no zobaczyć, co się tam dzieje, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to co ja tam miałem zrobić, o już wiem, jechać z wami na wycieczkę, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to ja teraz tam jadę z wami, co nie, no to jak, no to tak. No to niech tak to teraz będzie, co nie, no to okej.
No to dobra, no i właśnie tak ojciec Lolka, Lolek i Rerotka wylądowali swoim samochodem w tej no pizzerii, oj piekarni Pawełek, oj co ja mówię, w domu wujka Lolka, a brata jego ojca, co nie, no i właśnie tak nasza rodzinka się tak no spotkała, co nie, no to dobra, no to jak to będzie, no to niech tak to.
Będzie, co nie, no to ten tego, no to ja już kończę gadanie, a idę wam pokazać tej no tych no rodzinkę ich, co nie, no to ja już ich wam teraz pokazuję, co nie, no to jak no to tak, no to okej.
No to ten tego, no to patrz teraz Lolek, my już jesteśmy u naszego wujka, to znaczy mojego brata, co nie, no to jak no to wysiadajmy my wszyscy, co nie, no to wysiądźcie teraz Lolek i Rerotka, co nie, i czas wziąć te no ciężkie rzeczy, co nie, no to dobra, no to ten tego, no to bierzemy teraz te ciężkie rzeczy, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to będzie, co nie, no to okej, chodźmy my tam, dobra, no to. Teraz ten tego, no to teraz koniec gadania, czas wam to wyjmować, co nie, no to wyjmijcie co macie, co nie. Lolek i Rerotka. No to dobra teraz, co nie tatku, czy ja naprawdę mam dźwigać coś tak ciężkiego, czy nie, no mi ten tego mi to teraz powiedz, co nie tatku, bo ja nie wiem, czy to poradzę, co nie, ale dobra, jak tam chcesz, jeśli chcesz, to mogę to poradzić, co nie, ale dobra teraz, no to teraz dobra, co nie, no to idę ci w tym pomóc, tylko nie wiem, czy ci pomogę, dobra, no to dobra, no to chodźmy tam, idę ci pomóc z tymi no to bołami, co nie, no to jak, no to tak, no to okej.
No to dobra teraz, co nie, no to co tam chcecie ode mnie Lolek i tam no jego ojciec, co nie, no to ja też mogę ci w tym no pomóc, co nie, no to jak no to. Ten tego, no to może ja też wam pomogę, co nie, przecież to ja Rerotka, silny pluszak ze mnie, co nie, no to już tam no idę wam z tym no pomóc, co nie, no. To dobra, no to teraz koniec gadania, czas wam pomóc, co nie, no to okej.
No to dobra, no i właśnie tak jak wam mówiłem, tak właśnie ta no rodzinka, czyli Lolek, jego ojciec i Rerotka poszli wylądować, oj to znaczy zaparkować swoim samochodem na posesji tej no tego no pszczelarza i jego córki, czyli rodziny Lolka, co nie, no i właśnie tak oni bezpiecznie wylądowali, co nie no. To ten tego no to na razie to tyle w tym no odcinku, co nie, no to koniec, niech teraz będzie odcinka, co nie, no to okej, niech to będzie koniec odcinka. Resztę wam pokażę w następnym, co nie, no to okej.